Chcesz wiedzieć, czemu należy uważać na mężczyzn, którzy mają bujną brodę i na kobiety, które mają taką mocno zarysowaną żuchwę? Zapraszam do oglądania tego filmu, powiem o tym trochę więcej. W medycynie chińskiej mówi się, że żuchwa to jest korzeń drzewa. Czemu to tak nazwali? No, po pierwsze, jeżeli chodzi o naszą twarz, no to jest to dolna część twarzy, czyli korzeń. Po drugie, jak obrazujemy sobie drzewo i jego korzeń, który jest pod ziemią, to drzewo, które potrafi się oprzeć silnemu wiatrowi, no musi mieć bardzo rozbudowany korzeń. Co mają na myśli jako silny wiatr? Mają na myśli różnego rodzaju sytuacje, które mogą nas wyprowadzać z równowagi w życiu. Może być sytuacja na przykład, gdzie się konfrontujemy z osobą jakąś bardzo agresywną i silną. W momencie, jeżeli mamy silny korzeń, czyli silną żuchwę, jesteśmy w stanie bez problemu się oprzeć takiej osobie. Dlaczego? Bo mamy silną wolę. Broda, podbródek, żuchwa to właśnie opowieść o tej silnej woli. Na co zwrócić uwagę? Najpierw popatrzmy się na brodę i podbródek. Im większa ta broda, im dłuższa, tym powinna nam mówić o tym, że osoba ma silniejszą wolę. Z taką osobą nie warto zadzierać, ale na takiej osobie też można polegać. Często podczas dyskusji z taką osobą nie będziemy potrafili zmienić jej zdania, bo takie osoby też są bardzo często uparte. W momencie, jeżeli ta osoba będzie miała tą brodę zaokrągloną, mówi nam to o tym, że mamy prawdopodobnie do czynienia z dyplomatą i z osobą taką dosyć zrównoważoną. Jeżeli broda jest kwadratowa, to mamy prawdopodobnie do czynienia z osobą praktyczną. Zaostrzona broda będzie nam mówiła o tym, że osoba prawdopodobnie jest emocjonalna i ma problemy z podjęciem decyzji. Zagłębienie, które będzie w brodzie, będzie nam mówiło o tym, że osoba prawdopodobnie poszukuje atencji. Jest to bardzo częsty wskaźnik u osób, które są artystami, które są aktorami. Cofnięta broda to też jest bardzo istotny wskaźnik. Instynktownie myślimy o tym, że jest to taka słaba cecha. Cecha osoby słabej. Jak się patrzy na to medycyna chińska, tradycyjnie mówi się o tym, że mamy do czynienia z osobą, która była zdominowana w przeszłości. W związku z tym nie ma aż tak silnej woli.
Natomiast tutaj Lillian Bridges w swojej książce Face Reading wskazuje, że z jej doświadczenia i z mojego również, często osoby z cofniętą brodą potrafią sobie tą bardziej wypukłą, wystającą wykształcić w trakcie życia. Dlatego, że przez to, co działo się w ich przeszłości, one potrafią mieć jeszcze większą siłę napędową, żeby to zmienić. Żuchwa. W momencie, kiedy zwrócicie uwagę na żuchwę, no to instynktownie Wam przychodzą pewne rzeczy do głowy. Taka bardzo rozbudowana żuchwa u mężczyzn, no to zawsze działa na kobiety jak taki silny afrodyzjak. Natomiast w momencie, jeżeli macie do czynienia z osobą, która mają bardzo rozbudowaną, to powinna Wam się też zapalić taka czerwona lampka, bo prawdopodobnie macie do czynienia z osobą, która jest apodyktyczna, która wprowadza taką pewną dyktaturę w domu. Także też trzeba się zastanowić, czy chcecie w tym brać udział. Stąd właśnie tak bardzo mnie dziwi ten trend obecnie u kobiet, gdzie tą linię żuchwy się specjalnie pokazuje, a nawet robi operacje plastyczne, dlatego że dla mężczyzn często może być to sygnał wręcz sprzeczny. Zamiast pokazywać swoją delikatność i kobiecość, możecie dawać takie dosyć agresywne sygnały dla mężczyzn. Natomiast odwrotna sytuacja, która się dzieje u mężczyzn, którzy zakrywają swoją brodę, zakrywają swoją linię żuchwy. Mogą chować pod tą brodą właśnie bardzo silnie zarysowaną linię żuchwy, żeby ukryć swój prawdziwy charakter, który jest być może agresywny, właśnie apodyktyczny. Tak jak w tym zdjęciu tutaj mogą chować swoją cofniętą brodę, żeby nie pokazywać, że są tak naprawdę osobami dosyć słabymi, o słabej woli. Podsumowując, zwracajcie uwagę na brody, żuchwy, może swoich przyszłych partnerów, bo bardzo dużo Wam to o nich powie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji kanału Droga Środka, oczywiście do udostępniania filmu, komentowania i lajkowania. Do zobaczenia niebawem.